O kurczę, śnieg, siemka wszystkim. Powiem tylko, że Dolny Śląsk. No i tyle. Jest Łukasz ze mną. Można powiedzieć mój widz, ale z mojego widza zrobił się przewodnik już w tej chwili. Bo tutaj ostro działał w terenie. No i nakrył taką dziurę, do której będziemy wchodzić w tej chwili. Jak myślisz, ktoś tu był w środku?
A na pewno tu to przewertowane.
Przewertowane. No ale to jest nasza pierwsza dziura tu w tym rejonie, moja pierwsza. A my lokalizacji nie podajemy, bo już się skończył czas na podawanie lokalizacji, bo niepotrzebne są różne, nie te różne przypadki, zdarzenia i tak dalej, i tak dalej. Brakuje mi słów akurat, bo rękawiczki gdzieś tam zostawiłem, ale wbijamy bez rękawiczek. Zobaczcie. Oczywiście, jak to umie, rąbiemy na spontanie. Aha. Ja miałem dzwonić do pewnej osoby, że wchodzimy. Ale, ale nieważne. Dobra. Widzę, że się grzali. No pierwsi tu nie jesteśmy. Czy to jest nowo odkryta, czy nie nowo. W każdym bądź razie nie wiadomo, jak to daleko idzie.
Badać.
Ja na razie zrobię pauzę. Ja wypauzuję jeszcze na chwilę, zaraz wracamy. Okej. Jesteśmy z powrotem
Pierwszy idzie.
przy wejściu. Ja pójdę pierwszy. I tak to wygląda. Skała. Jak myślisz, Gnejs?
Tak, to jest zostało.
A no, pierwsi tu na pewno jesteśmy, ale widzicie, czemu nie chcemy podawać lokalizacji.
Parę było.
Proszę, tu jest powód właśnie. Czyli śmieci.
Parę to było.
Czyli śmieci. Czy my daleko tu pójdziemy? Raczej nie. Strasznie rumorzu. A, chodnik.
Dalej.
Jest jeszcze... Jeszcze coś jest.
Wiesz co? No jest, ale już się zaczyna tak robić nisko, <laughs> że nie wiem, czy, czy my się zdecydujemy jako amatorzy czołgania.
Najgorzej jest...
Łukasz.
Nie, nie.
Idziemy? No to idziemy. E, obwalisko, zawał.
Ale...
Ale powiem ci, że
Czy dalej to idzie, czy co?
to na pewno dalej szło. Czekaj. Ja wejdę. Kurczę, jakby dziwne, bo ten urobek jest jakby zasypany, może tam szybik był i tak chyba na to wygląda. Ja się jeszcze przejdę na kolanach. Ja się przejdę na kolanach.
Już tam nic nie.
No i moje super nagrywanie. Jak tam wygląda? Tak, wygląda jakby był szybik. Łukasz i zasypany z szybika, wiesz? Jakbyś to kopał, to tam dojdziesz dalej może. Ciężko. A ja się tutaj pauzę zrobię. Odpocząć trzeba, ale komarów jest masa. Chcesz do przodu iść?
No idę zobaczyć.
To chodź, tylko ja się wycofam. Muszę się obrócić. Także sztolnia ma jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt metrów. Może nawet nie. Gdzieś koło tego. I kończy się zawałem, obwałem. Czekaj, Łukasz, czekaj. My się miniemy, tylko ja muszę pozycję przybrać.
Ale nie, to.
Kurczę, jak ciężko. Ja po tylu dniach już tu jazdy. Dobra, Łukasz, ja wyjdę. Niestety tak, takie warunki. O, teraz to możesz iść do... Spokojnie. O, a ja za tobą pokażę. Musisz na kolanach. Czyli sztolnia jest. Idę dalej. Ty bez nagrywania możesz całkiem iść zobaczyć. I zobacz, czy tam z góry jest wysypane, bo mi się wydaje... Widzisz, że z góry jest.
No.
Ktoś próbował tutaj fedrować i odciągał urobek do tyłu, ale...
Tak.
No...
Ale jest zasypane.
Zasypany, ale tak by od góry oby.
Zasypane, ale niedużo.
Proszę?
Niedużo. To się wydaje, jakby zabezpieczone i żeby był otwór zostawiony went do wentylacji jakby albo coś, wiesz.
Znaczy niedużo, no to... Powietrze tu czuć, ale to też idzie z tej strony powietrze, nie?
No.
A.
No dziwne, do góry idzie, ciekawe.
Idzie, idzie. Może być szybik gdzieś zasypany, wiesz, albo... No bo w takich skałach raczej się obwały nie robią, także spada takie drobne.
Takie nie.
To się tak nie dzieje. To się tak nie dzieje. To nie są, że takie skały spadają jak na Gontowej.
Jest pełno sierści.
Ja się wycofam do tyłu.
Tu pełno sierści jest. To wiesz?
Co?
Tu pełno sierści jest, to pewnie jakieś zwierzę tu włazi.
Może. Może jakiś borsuk się tu gości.
Może nie, ale...
Ach. Ach. No i widzicie, ile tego jest. Nawet nie ma pięćdziesiąt metrów. Ostrość, o. No ale co by nie było, dziura jest. I dziura sprawdzono, zwiedzono. No. Także widzicie. Ciekawość zaspokojono. To jest jedna dziura w tym rejonie, czy jeszcze gdzieś?
Zaraz pójdziemy dalej, zobaczyć.
Sprawdzimy dalej. No. Dobra. Oki. To by było na tyle z tej mini sztolni. Krótki filmik, bo krótko sztolnia. Idziemy do wyjścia. No widzicie, śmieci, butelek na, nawstawiane, nawstawiane, no zostawiane, no cegły jakieś. Przez to mówiłem już kiedyś i mówię teraz, zero podawania lokalizacji. Jesteśmy po prostu na Dolnym Śląsku, Łukasz. Zgadza się? No i gitara. Dobra. To wszystko. Pozdrawiamy z Łukaszem wszystkich z tego miejsca. Trzymajcie się zdrowo, a my lecimy dalej w teren. Do następnego. Kończymy. Wychodzimy. Siemka.